Siema, cześć i czołem! Witam Was w nowym roku, a jak nowy rok, to znaczy, że pasuje zrobić jakieś podsumowanie. Większość osób oczywiście te podsumowania robi pod koniec starego roku, ale ja jak zwykle to przespałem. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim materiałem podsumowującym rok dwa tysiące dwudziesty drugi u mnie i będzie to podsumowanie dotyczące oczywiście butów biegowych, czyli moje top pięć takich najlepszych w mojej ocenie butów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, które myślę, że też będą dostępne w dwa tysiące dwudziestym trzecim, przynajmniej częściowo, więc też jeżeli będziecie szukać jakichś modeli albo będziecie chcieli się czymś zasugerować, to myślę, że ten materiał będzie jeszcze na czasie. To co istotne, to fakt, żebyście mieli świadomość tego, że to jest tylko i wyłącznie moja opinia, e, i mój ranking, e, i co najważniejsze, to jest ranking butów, które miałem okazję biegać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nie będzie tutaj modeli, których nie miałem nigdy na nodze albo może miałem tylko do przymierzenia. Nie, postanowiłem jednak zrobić tak, że to są buty, które przebiegałem, które miałem okazję ocenić, które też pojawiały się tutaj na kanale, choć nie wszystkie, o czym będę pewnie też wspominał później, ale jest szansa, że w najbliższym czasie też takowe się pojawią. Więc miejcie to na uwadze. Jeżeli chcecie, żeby przygotować Wam też taki ranking ogólnie butów, jakie ja bym polecał w różnych kategoriach, to oczywiście zostawcie w komentarzach taką informację, przemyślę to i może taki ranking stworzę. Dobra, tyle wstępu, zacznijmy od miejsca piątego. Najniżej tej hierarchii umiejscowiłem Adidasa Solar Glide pięć. To jest but, którego recenzja niestety nie pojawiła się tutaj na kanale, bo jakoś tak wyszło. Co więcej, ostatnio chyba nawet pojawiła się już wersja szósta, więc prawdopodobnie tej piątki już nie będę tu umieszczał. Ale z tego co widziałem, one się niewiele różnią od siebie. Natomiast dlaczego ja wybrałem tego buta? Bo uważam, że to jest całkiem spoko, przynajmniej dla mnie, alternatywa do takiego klepania kilometrów. Nie jest to miękki but, a ja zawsze powtarzam, że za miękkimi butami nie przepadam i dlatego on mi bardzo fajnie siadł. Zresztą w pierwszych wrażeniach, które tutaj na kanale też się pojawiły, ja o tym wspominałem, że nie uważam go za miękkiego, ale jest na tyle komfortowy, że te takie wybiegania dwudziesto czy nawet tam dwudziestopięciokilometrowe, jakie mi się zdarzało w nim robić, były ok. Na pewno lekkim minusem była tutaj cholewka, bo on jest po prostu dla mnie troszkę za płytki, ale generalnie w takim ogólnym rozrachunku jest to model, w którym ja się czułem dobrze. Nie sprawiał mi żadnego dyskomfortu, nie powodował żadnych otarć albo zmęczenia na stopach. Cholewka też była w miarę dobrze dopasowana, mimo że nie mamy tam zintegrowanego języka. No generalnie jeżeli miałbym wybierać, to właśnie Solar Glide pięć byłby takim modelem, którym mógłbym biegać, choć oczywiście są lepsze. A skoro już mówimy o lepszych modelach, to ja na miejscu czwartym umiejscowiłem Asicsa Nimbusa Light trzy. I to jest drugi model buta, który się tutaj nie pojawił na kanale, nad czym ubolewam, ale mam nadzieję, że zdążę zrobić recenzję, bo to jest but, na którego warto zwrócić uwagę. I część z Was może się zastanawiać, ale jak to? No dopiero mówiłem, że nie lubię miękkich butów, a Nimbus to jest jednak bardzo duża amortyzacja.
I to jest prawda, aczkolwiek Light ma tam troszeczkę inny rodzaj pianki i tu jest trochę inna ta amortyzacja. To jest nadal miękki but, ale już nie tak miękki w mojej ocenie jak wersja taka klasyczna. Light to jest takie przeznaczenie dla osób, które chcą mieć buta komfortowego, ale jednak chcą też trochę szybciej pobiegać, ale to nie jest, znowu żebyśmy się też nie zrozumieli, to nie jest but do szybkiego biegania, ale da tym cięższym osobom możliwość no, rozpędzenia się, jakby nabrania trochę większej prędkości. Ja tego buta umiejscowiłem na czwartym miejscu nie ze względu na to, że całkiem nieźle mi się w nim biegało, tylko dlatego, że uważam, że to jest zajebisty but do chodzenia na co dzień. Uwierzcie mi, to jest but, w którym ja zrobiłem najwięcej kilometrów chodząc. Oczywiście na początku w nim biegałem, to nie jest tak, że tylko w nim chodziłem, ale jednak większość kilometrów, które ja w tym bucie zrobiłem, zrobiłem po prostu pieszo. Ta wygoda, ten komfort był naprawdę na wysokim poziomie. Nie chcę tutaj jakoś mocno zachwalać, ale serio, ja się w tym bucie czułem tak, jakbym miał założone na nodze kapcie. Przy bieganiu już nie miałem do takich odczuć, jednak i sama budowa cholewki, która jest dosyć elastyczna i w miarę szeroka, powodowała, że jednak nie do końca czułem się komfortowo, bo stopa mi po prostu w środku trochę latała. No i też ta amortyzacja, no to nie jest to, co ja bardzo lubię, więc pod kątem biegowym nie był to jakoś super ekstra but, ale właśnie ze względu na to, że on jest mega wygodny do chodzenia, przynajmniej dla mnie, umiejscowiłem go na miejscu czwartym. No i dochodzimy do podium, czyli miejsce trzecie. No tutaj klasyka gatunku, czyli Nike Pegasus w wersji trzydziestej dziewiątej. Za dużo nie mogę o nim teraz opowiedzieć, bo powiedziałem wszystko w recenzji, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to odsyłam. Gdzieś tu się link pewnie pojawi. Natomiast jeżeli miałem go tak krótko scharakteryzować, no to jest chyba najczęściej wybierany but biegowy, jeżeli chodzi o running i w Polsce, i możliwe, że też na świecie, nie wiem, nie widziałem żadnych badań, ale ja tak uważam, no jest komfortowy, jest w miarę miękki, jest też dosyć wszechstronny, bo można w nim troszkę szybciej pobiegać i nada się do klepania kilometrów. Oczywiście no im cięższy biegacz, tym to może być trudniejsze w tym bucie, ale jednak no jak słyszymy słowo Pegasus, to najczęściej wiemy, że chodzi tutaj o buta biegowego. Przynajmniej na rynku biegowym powinniśmy tak wiedzieć. Większość może też kojarzyć te takie konie z tymi rogami. To chyba były Pegasusy, o ile dobrze pamiętam. Reasumując, miejsce trzecie, Nike Pegasus trzydzieści dziewięć, jak najbardziej polecam. E, nieprzypadkowo znalazł się tutaj na tym miejscu, bo to jest właśnie jeden z trzech modeli butów, których ja też najczęściej staram się, czy też starałem się biegać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Miejsce drugie to może być zaskoczenie dla wielu osób ze względu na to, jak buty tej marki są konstruowane, bo na miejscu drugim ja umiejscowiłem Hokę Mach pięć. I znów możecie być zdziwieni, no jak to Hoka, duża amortyzacja? No właśnie niekoniecznie, bo Mach pięć to jest taki model, który tej amortyzacji nie ma tak dużo jak na przykład Clifton, w którym też miałem okazję biegać, czy Bondi, który ma tej amortyzacji już po prostu w opór.
I jest też butem przeznaczonym do szybszego biegania. To jest model, który ja najczęściej wykorzystywałem na rozbiegania, ewentualnie jakieś drugie zakresy, kiedy jeszcze je biegałem. I bardzo dobrze czułem się w tym bucie. On jest bardzo lekki, więc nie czuć go na nodze. Jest też w miarę dobrze dopasowany, to nie jest jakoś super szeroka cholewka. Jest też przede wszystkim przewiewny, co może być istotną informacją dla niektórych osób. Ja się bardzo przegrzewam, więc ja też lubię jednak, jak to powietrze przez tego buta w miarę możliwości przechodzi w dużych ilościach. Więc generalnie uważam ten model za bardzo udany. Im dłużej w nim biegam, tym lepiej się do niego przystosowuję i lepiej moja stopa w nim leży. I nie sprawia mi żadnego problemu i żadnego dyskomfortu, nie powoduje znowu żadnych otarć, nigdzie się nie wbija, no ale tak jak mówiłem, przede wszystkim jest bardzo lekki. Nie nadaje się na każdy teren, bo jednak ta podeszwa tam nie jest za wytrzymała i też jest to płaska podeszwa, więc no bieganie w tym błocie po lesie no raczej nie polecam, ale na takie suche, utwardzone nawierzchnie, a przede wszystkim asfalt dla osób nie za ciężkich, tak jak myślę, że do osiemdziesięciu kilogramów, może maksymalnie osiemdziesiąt pięć, jak najbardziej Hokę polecam. No i miejsce pierwsze, no tutaj chyba nie ma żadnego zaskoczenia, zresztą mówiłem też o tym w swoim materiale na temat tego buta, czyli Brooks Ghost czternaście. Model, powiedziałbym, idealnie skrojony dla mnie. To jest taki but, do którego ja wkładam stopę i ona siada no po prostu jak w masełko. Nic nie przeszkadza, nic nie uwiera. No tak naprawdę, mimo że ten but nie należy może do najlżejszych, to ja tego buta kompletnie nie czuję na nodze. Nie jest przesadnie miękki, ta pianka jest dosyć sztywna w mojej ocenie, ale to też nie jest tak, że, nie, że tej amortyzacji nie daje, bo jednak dłuższe wybiegania też spokojnie w tym można robić. Nie jest to najwyższy poziom amortyzacji, więc też raczej nie dla osób ciężkich. Myślę, że tacy mojego pokroju znowu maksymalnie może tam do osiemdziesięciu pięciu kilogramów jak najbardziej. I co najważniejsze, uważam, że to jest jeden z najbardziej wszechstronnych butów dostępnych na rynku, bo można w tym spokojnie biegać po asfalcie, ale i spokojnie też możecie wbiec do lasu, nawet jak jest błoto, bo bieżnik tutaj zastosowany jest dosyć wysoki i on całkiem nieźle sobie radzi w takim nawet crossowym terenie, nawet kiedy pojawia się trochę błota. No nie będę tutaj jakoś super wychwalał, ale w Ghostach biegam od wersji dwunastej i za każdym razem ten but siedzi mi idealnie. Jedyny mankament, jaki ja widzę zawsze w tym modelu, to fakt, że potrafi się ślizgać na e, mokrym asfalcie. I to zauważyłem w każdej wersji i w czternastej też to występowało, więc to jest taka lekka rysa na całości, ale jestem w stanie przymknąć na to oko, bo tak jak mówiłem, to jest but idealnie skrojony pod moją stopę. I tak klaruje się moje podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. To jest moje top pięć modeli, które gdybym miał wybierać z całej puli wszystkich dostępnych butów biegowych, wybierałbym w ciemno. Pierwsza trójka bezapelacyjnie to są modele, w których biega mi się najlepiej, więc Myślę, że mogę Wam je polecić, ale przede wszystkim polecić je do zmierzenia, bo musicie pamiętać o jednej najważniejszej rzeczy, że to jest moja subiektywna ocena i wcale to nie oznacza, że Wy również będziecie czuć się w tych butach dobrze. Dlatego zawsze przed zakupem pamiętajcie, żeby takie buty przymierzyć i samemu ocenić, czy dany model Wam leży. I to by było na tyle. A jeżeli jesteście ciekawi, jak klaruje się u mnie ranking butów trailowych roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, to bądźcie czujni, bo już za kilka dni powinien taki się tutaj pojawić. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to kliknijcie guzik, żeby być na bieżąco, włączcie sobie wszystkie powiadomienia i nie zapomnijcie polajkować tego filmu. Trzymajcie się i do zobaczenia.